No to jedziemy. Nagrody za szesnaście winów. Pierwszy piczek i jest Dante. W drugim piku dostajemy Camposa dziewięćdziesiąt trzy, w ogóle cztery specjalne karty. W trzecim piku Greenwood i piki P T G. Uuu, Lo Celso dziewięćdziesiąt osiem. Oj, ten pan jest mocny. I na koniec Lukaku. Not bad. Nagroda za szesnaście winów na moim koncie. Wracamy do normalnego poziomu, ale czy będą normalne nagrody? Pierwszy pik Theo Hernandez! Tak jest! <laughs> Theo Hernandez piku jeden z czterech, osiemdziesiąt pięć plus. Jedziemy dalej. Bracia Julie. Dwóch Julie nas to zaatakowało, ale my się tak łatwo nie poddamy. W trzecim piku jest pan kapitan naszej drużyny Steven Gerrard. Jedziemy dalej. Teraz jeden z czterech P T G. Pedri dziewięćdziesiąt dziewięć. Bierzemy go. I w ostatnim jest Fabian Ruiz dziewięćdziesiąt siedem. Fantastycznie, fantastycznie, fantastyczna gra, fantastyczne piki. osiemdziesiąt pięć za FUT Champions. No coś tutaj będzie ciekawego. Jest P O. Okej, będzie tutaj ikonka Zambrotta bodajże. Okej, jest Zambrotta. Rossi, no bierzemy! To tak jest! Tak jest! Esa z wami wszystkimi. Dobre nagrody, oj tak. <laughs> Jak tam wasza Sawa? Razy osiemdziesiąt siedem. Jakieś tocy tym razem. Tapsoba. No dobra. Kim będzie ten Tapsoba? Eee, Hincapié. Trzy razy P T G, Z S W H, tots, wszystko, dziewięćdziesiąt pięć plus. Zobaczmy, co tutaj będzie. Austria, Esio, o Jezu, Danso. O matko. Dobra, kto będzie z tym Danso? Lo Celso dziewięćdziesiąt osiem, okej. No to te nagrody są dosyć przyjemne. osiemdziesiąt pięć za nagrody. Okej, Niemiec na S P O. Dostajemy G C, Kutis. A kto będzie razem z tym G C? Może znowu Gullit? Tym razem jest to Michel Ballack. trzy razy osiemdziesiąt siedem. Tym razem tylko tocy. Francuz Esio. Ponadto to nawet nie toc.
Nie będziemy komentować. Ważniejszą paczką trzy razy P T G. Niemiec na napadzie. Undav. Nie zapowiada to się zbyt dobrze. I Undawa obróci Pellistri. Tragedia. Bo tragicznych nagrodach za szesnaście nadszedł czas na nagrody za czternaście winów. Także przekonajmy się, czy za czternaście odda lepiej. W pierwszym piku Horan. Drugi pik to Kometi. Trzeci pik Gecefutis. Pierwszy pik P T G Kvaratskhelia. I w ostatnim piku dostajemy Pelistriego. Razy osiemdziesiąt pięć plus, a w środku, a w środku jest ciekawie. Francja S O. Okej. Paskera jakaś. No ale tutaj mamy z Copa America kartę. Munoz. Paczkę trzy razy P T G. Zobaczmy, czy będzie lepiej niż u mnie na koncie. Będzie Borja, który był u mnie jako trzeci, tu jest jako pierwszy. A razem z Borją jest Marquinhos, więc delikatnie lepiej jest. Ale zobaczymy, kto będzie jako trzeci, bo to tutaj zaczyna się zabawa. I trzecim piłkarzem jest Olivera, którego mogliśmy wybrać z pików, ale na szczęście go nie wzięliśmy. dziesięć razy osiemdziesiąt pięć. Argentyna, S O, Romero. Nie, Medina, o Jezu. U, Bastoni. pięć razy osiemdziesiąt siedem. I w środku coś jest ciekawego. Bo to będzie chyba jakaś ikona, okej. Dostajemy Gerarda i jest ikona ta z euro. A będzie to Peter Schmeichel. A co będzie w środku? A, a już mam go. Jeszcze więcej ikon, tak jest. dwadzieścia razy osiemdziesiąt cztery. Co tutaj będzie? Jest Vidic. dziewięćdziesiąt jeden. I do tego dostajemy Rui Costa. A w środku jest jeszcze Crespo, Pajor i dużo duplikat. No to jedziemy trzy ikony jeszcze u mnie na koncie. Zobaczmy, czy coś tutaj poleci na M T G. Thierry Henry. Okej. W drugim piku z ikoną dostajemy Sawę. No dobra, niech będzie. I w trzecim dostajemy Pirlo i Bergkampa. No i pora na ikonę. I dostajemy tutaj Sukera, ale wezmę Del Piero, bo ten Del Piero na pewno będzie ciekawszy. Sprawdzamy, czy ikona dalej jest zbugowana i w środku jest Vidic. Może to nie jest Sawa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale mamy nowego obrońcę.
Kolejnego puść.
Otwieramy ikony. Zobaczymy, co z tego będzie. Sorry, najpierw piki P T G. Zaraz będzie ikona. Pierwszy Saint Maximin.
Puść Hannah Montana.
Cody Gakpo!
Pozdro.
Mario Götze. Jeden z czterech ikona i tutaj jest Xavi i Drogba. W drugim dostajemy Baresiego. I w ostatniej ikonie jest Bergkamp Futis.